Boże Narodzenie jest największym ujawnieniem się Boga i największym obdarowaniem przez Boga. Bo że Bóg staje się człowiekiem dla naszego zbawienia, to jest to ogromne wyniesienie ludzkiej natury. Bóg stał się jednym z nas. Przyjął kondycję trudu życia, ale nie wziął udziału w grzechach ludzkich, bo jest Bogiem. Później dla zgładzenia grzechów ludzi wziął na siebie skutki grzechowe, by zapłacić na krzyżu Ojcu Niebieskiemu za grzechy świata i ludzi uwolnić. Ale On zawsze jest Bogiem i nic ze swego bóstwa nie utracił, stając się człowiekiem, a ludzie, gdy Bóg stał się człowiekiem, wiele zyskali. Zyskali bowiem niezwykłą Bożą moc. A jak to z Bogiem jest? Ano, Słowo Boże nam objawia, a bez objawienia byśmy tego nie znali. Gdy Słowo Boga pisze, że na początku było Słowo, Słowo z wielkiej litery, i było u Bogiem, i było u Boga, i było Bogiem, i było na początku Boga, to jest to ujawnienie. Ujawnienie Boga w naturze. Bóg bowiem odwiecznie, czyli niehistorycznie, bezpoczątkowo, potęgą swą rodzi Syna. Ojciec rodzi Syna. I miłują się wzajemnie. Są dla siebie oddaniem i współbrzmieniem. A to działanie boskie jest tak nieskończone, że miłość między nimi to też Bóg, trzecia osoba boska. Dlatego Ojciec rodzi Syna. Syn zwraca się ku Ojcu z wzajemnością.
I ten między nimi to nie coś, a ktoś w wymiarze wiecznym. Jest on nie tym, który następuje po nich, lecz jest on tym, który istnieje, współistnieje razem z nimi. Trzy osoby boskie, wszystkie sobie równe, mające jedną miłość, jedną wolę, a razem stanowią jednego Boga. Jeśli Bóg jest miłością, bo jest, to tenże Bóg jest wspólnotą osób, bo gdyby Bóg był jedynością, nie byłby miłością. Miłość to relacja. Jeśli Bóg miłuje, to znaczy, że jest relacja, odniesienie, oddanie się Panu Bogu. W każdej osobie boskiej. Jeden Bóg, trzy osoby. Dlatego modlimy się i żyjemy w imię jednego Boga, który jest Ojcem i Synem i Duchem Świętym. I tenże Bóg w osobie Słowa, niektórzy tłumaczą Logosa, tenże Bóg stał się człowiekiem historycznie w ludzkiej naturze w celu odkupienia ludzkich grzeszników, czyli tych, którzy utracili Boga i siebie zatracili. I On stał się Bogiem, aby niemożność zgładzenia ludzkich grzechów przez ludzi wziął na siebie. Bóg bowiem jest wszystko mogący. I ten, który wszystko może, nie zna przeszkód i problemów. To, co dla ludzi jest przepaścią i zapaścią, dla Boga nie jest problemem, bo Bóg jest wszechmogący. On stał się człowiekiem dla naszego zbawienia i ujawnia się ten Bóg. Zrodzony, a nie stworzony, jeśli chodzi o Jego boską naturę, natomiast zrodzony historycznie w dziejach zbawienia dla ludzi w Palestynie, w Betlejem. Pan Jezus jest Palestyńczykiem jako człowiek i On urodził się z Najświętszej Maryi Panny, zawsze dziewicy, której nie dotknęły skutki rajskiego grzechu, czyli nie dotknął jej grzech pierworodny, uprzywilejowana, obdarowana, wybrana Otrzymała łaskę dziewiczego poczęcia za sprawą miłości Boga, czyli Ducha Świętego. I to, co się w niej poczęło, to Jezus, który przyszedł na świat w skrajnej nędzy, w warunkach bydlęcych, tak jak to jest między ludźmi. Grzesznik to ten, który wyrzucił Boga ze swego życia i go nie potrzebuje. Dlatego Pan Jezus przyszedł do tego świata, w którym było nikłe zapotrzebowanie na Boga i zrodził się w warunkach nieludzkich. To również nie tylko dlatego, że ludzie Go nie chcieli, choć niektórzy oczekiwali, ale również dlatego, by ujawnić, że Bóg przychodzi nie dla siebie, lecz dla ludzi. Dlatego przychodzi w skrajnej nędzy, aby wszyscy mieli śmiały przystęp do Niego, by nikogo nie przewyższał. On się uniżył już tak dalece, że nikt nie mógł go w tym uniżeniu wyprzedzić. Urodzenie Jego zostało objawione prostym pasterzom. Aniołowie ich pobudzili i oznajmili. Pasterze przyszli, uradowali się. I Pan Bóg też zadziałał na mędrców, którzy wybrali się do Boga z powodu tego, że gwiazda na niebie im ujawniła niezwykłość wydarzenia, do którego zmierzali. Mądrzy jednej miłości zamysłu mędrcy znaleźli dziecię, jego matkę i złożyli jemu królewskie dary, kapłańskie dary, męczeńskie dary. Kiedy uznali w nim Boga kapłana, czyli żertwę ofiarną i króla, a później z radością wracali do siebie, a w pobliżu Betlejem morderca Herod niczego nie pojmował, żył w strachu i zaborczości morderczej i czyhał na dziecię Jezus. Odpowiedz sobie na pytanie, jak Tobie ujawnił się Pan Jezus i na ile wiara Twoja jest gościnnością dla Niego, Bo przecież wiara to nie jest opowiadanie o Bogu, który kiedyś gdzieś coś, bo Bóg nie jest historią, Bóg jest bieżącą aktualnością. Dlatego jest pytanie, na ile pozwalasz Bogu w swojej dyktatorskiej wolności, na ile pozwalasz, by On w tobie miał znaczenie, zaistniał i ciebie obdarował. Boże Narodzenie nie przebrzmiewa, ma swą aktualność w tobie teraz, albo Bóg jest dla ciebie oczekiwaniem cierpliwym, Jego miłość jest cierpliwym wołaniem do ciebie, abyś pozwolił się Bogu ogarnąć, uchwycić i obdarować. Boże Narodzenie dokonuje się w konfesjonale przy rozgrzeszeniu, w Komunii Świętej, ale świętej i komunii. Boże Narodzenie dzieje się tam, gdzie miłujesz kosztem siebie, gdzie żyjąc w łaskach od Boga przysparzasz Bogu chwały i pozyskujesz innych dla Boga. Tam się rodzi Bóg, gdy skutecznie przekazujesz wiarę tym, którzy jej nie mają lub ją utracili. Ten przekaz następuje wtedy, gdy uparty grzesznik jest pokonany przez przekonanie, przeobrażenie, przekierunkowanie, gdy na powrót pragnie Boga i żyje z Nim. Modlić się trzeba o to, by takie wielkie sprawy działy się i miały swoje znaczenie również w życiu Twoim, by Boże Narodzenie nie było tylko tęsknym śpiewaniem albo raczej słuchaniem kolęd, by nie były to tylko święta dni wolnych i kulinariów, lecz niech to będzie czas, w którym Bóg ma w Twoim życiu ogromne znaczenie, dlatego że On chce dać Tobie siebie i nie chce, by dar Jego był nadaremnym. Dlatego druga osoba Trójcy Świętej doznała wcielenia. On się wcielił w ludzkie ciało, a później Wielki Czwartek przed męką On się wchlebił pod postać chleba, a dając siebie jako treść objawioną, On się wsłowił.
w ludzki język, stając się słowem informacji i odkupienia, aby człowiek, znając prawdę, żył w wolności od błędu, miał szczęście zmierzania bezbłędnego w kierunku usprawiedliwienia, które niesie radość. Jesteś więc w procesie uświęcenia, na etapie zaczątku. Jak ziarno wrzucone w ziemię już pęka, już kiełkuje. Natomiast Bóg chce dać Tobie wielkości niesłychanej, gdy staniesz się człowiekiem wielkiego owocowania, wielkiego uświęcenia, wielkiego odtworzenia i odbudowania, bo nie po to żyjesz, żeby smakować goryczy ziemskiej, lecz po to żyjesz, by radować się Bogiem na wieki. On stał się dla ciebie człowiekiem, abyś ty już dłużej nie był człowiekiem grzesznikiem, lecz byś był człowiekiem, który jest przyodziany w Boga i żyje z mocy i mądrości samego Boga. Jest więc ci dawana wielkość, której nie ogarniesz rozumem. Wyobraźni zabraknie. Jest ci dana wielkość, która będzie cię wypełniać i rozprzestrzeniać przez całą wieczność. I w tym życiu ożywiania niekończącego się, gdy twoje życie będzie intensywniało od daru Bożego, jesteś tym, któremu nie zabraknie, który nie musi czekać na swą kolej, lecz miłość Boga jest dla ciebie bezpośrednia, nieograniczona. Jest dla ciebie miłością taką, jakbyś był jedynakiem. Jakby już Pan Bóg nikogo nie stworzył, tylko ciebie i całym tobą się zajmuje. To możesz mieć takie odczucie, choć jedynakiem nie jesteś, ponieważ miłość współstworzonych jest również darem dla ciebie, tak jak darem dla nich jest twoje miłowanie. W jednej, jedynej jedyności Boga dla ciebie ty odnajdujesz swą miarę, zwycięstwo i radość niegasnącą. Po to Bóg stał się człowiekiem, abyś ty był coraz więcej Boży, a coraz mniej ludzki w bezbożności i egoizmie zastraszania. Dlatego, gdy Bóg daje ci siebie, ty daj siebie Bogu, a doznasz spełnienia wiecznego.